Dzień dobry, witamy, H D Machinery, traktorek dziewięćset dziesięć i omówienie sprzętu. Tym razem mamy zamontowany pług, pług przedni, śnieżny. Pług ma sto dziesięć centymetrów szerokości, natomiast po, ma siedem pozycji e, odśnieżania pod kątem i w momencie, kiedy ustawimy sobie pług w skrajnej pozycji, dokładnie będzie odśnieżał tyle, ile szerokości ma traktorek, więc nigdy tego śniegu nie zajeździmy. E, najważniejsze, mm, pług pasuje pod regulację, hydrauliczną regulację wysokości, więc fotela operatora bez problemu możemy sobie opuszczać i podnosić pług w trakcie odśnieżania. Pozdrawiamy.